Dzień dobry, dzień dobry. Dzisiaj mamy zadanie z ejakulatorem. O, przepraszam, popierdoliło mi się z panieńskim. E, dzisiaj mamy zadanie takie. Prosta o równaniu y równy jeden minus m w nawiasie razy x plus m minus dwa przechodzi przez początek układu współrzędnych. Wynika stąd, że teraz tak, jeżeli wychodzi przez punkt, początek e, układu współrzędnych, ten punkcik, to on jest, ma współrzędne zero, zero. Czyli zero wstawiamy za y i zero wstawiamy za x, czyli ten nawiasik będziemy mieć jeden minus m razy zero. Aha! Yeah, that's right, baby! Aha, minus dwa. Czyli mamy, że zero równa się, to całe się wyzeruje, bo zero razy nawias wyjdzie zero, czyli będziemy mieć m plus dwa, yeah, that's right, baby, keep going, keep going. I teraz co zrobimy? A nie, tu było minus dwa, przepraszam, pierdolnąłem się. I teraz tą minus dwójkę wypierdalamy na drugą stronę, czyli będzie dwa równa się m. Ponieważ jak wypierdalamy na drugą stronę równania, to ta pierdolona liczba zamienia się z minus dwa na dwa, oczywiście. Więc prawidłową od- odpowiedzią ni chuja nie ma bata, jest tylko odpowiedź D, tylko ona pasuje. Dziękuję wam serdecznie za dotrwanie do końca. Zapraszam do subskrybowania tego kanału, klikając czerwony przycisk poniżej. Jeżeli filmik się podobał, daj lajka, daj łapkę w górę, koniecznie podeślij go swoim znajomym, aby zobaczyli, w jaki sposób rozwiązywać tego typu zadania maturalne, aby zdali maturę śpiewająco i poszli na wymarzone studia. Co więcej, zachęcam was do podsyłania do mnie zadań, które sprawiają wam najwięcej problemów. Serdecznie za nie dziękuję i postaram się je szybko rozwiązać i wrzucić na kanał, abyście zobaczyli, jak sobie właśnie z nimi radzić. Co więcej, zachęcam was do podsyłania do mnie zadań, które sprawiają wam najwięcej problemów. Serdecznie za nie dziękuję i postaram się szybko rozwiązać, abyście e, widzieli na kanale, jak właśnie sobie tutaj z nimi radzić. Zapraszam was również do komentowania. Napiszcie, co wam się podobało, co wam się nie podobało, czy wszystko było jasne i klarowne, czy czegoś nie do końca zrozumieliście. Dziękuję wam serdecznie za ten feedback, dzięki niemu ten kanał się coraz szybciej i prężniej rozwija, ale możecie też napisać jakiekolwiek inne komentarze. Ogranicza was tylko własna wyobraźnia, a za najbardziej kreatywne, oryginalne komentarze serdecznie dziękuję. Koniecznie subskrybujcie kanał, aby być na, na bieżąco z każdym najnowszym zadaniem wrzuconym. Zadania są wrzucane codziennie. Zapraszam was serdecznie do poprzednich działów, do poprzednich odcinków, abyście zobaczyli, co tam się działo ciekawego. Co więcej, ee, zachęcam was do oznaczenia osób, które według was uwalą maturę w najbliższym czasie. Pozdrawiam was serdecznie i te wasze osoby. Trzymajcie się ciepło, widzimy się w kolejnym odcinku. Narka szparka, hejo!